A teraz chcielibyśmy podziękować i zaprosić na scenę realizatorów. Zaczniemy od reżysera, oczywiście. Tomasz Dudkiewicz. Zapraszamy, Tomku. Kierownictwo muzyczne Dariusz Różankiewicz. Choreografia Sylwia Adamowicz. Choreografia układów stepowanych Maciej Glaza. Przygotowanie wokalne Dominika Kurdziel, Agnieszka Szydłowska. Scenografia Wojciech Stefaniak. Kostiumy Aneta Suskiewicz. Instrumentacja Tomasz Filipczak. Projekcje Adam Kaufhold. Reżyseria dźwięku Mariusz Fortuniak, Maciej Chłopecki, Tomasz Barczak. Reżyseria światła Bartosz Zalas. Produkcja Mirosław Niebodajew, Krystyna Jaworowska. Przekład Daniel Wyszogrodzki. Asystentka reżysera Sandra Buchheiser, asystentka choreografii Urszula Bańka, asystent scenografa Witold Stefaniak, asystentka kostiumografii Monika Wieszka. Charakteryzacja Maria Trębińska, Monika Marszałek, Justyna Derek, Rina Lubińska, Dominik Maliszewski, stylizacja fryzur Katarzyna Kruszyniak, Agata Grabowska, Szymon Baranowski, Marietta Kalaszka.
I o nasi ukochani inspicjenci Agata Ulatowska, Krzysztof Przyłuski, Iwona Warszycka-Kot. Panie reżyserze, czy chce pan zabrać głos? Chodź, Tomku, chodź.
Dziękuję, nie spodziewałem się, że jeszcze będę miał głos po premierze. Chciałem przede wszystkim, drodzy Państwo, podziękować Państwu, ponieważ spektakle powstają właśnie dla Państwa. I bardzo się cieszymy, że chyba się Państwu podobało, mam nadzieję. To moja piąta realizacja w ostatnich latach w Teatrze Muzycznym w Gdyni i niezmiennie czynię to z największą radością, przyjemnością i wielki to honor móc spotkać się z tak wspaniałym zespołem, szeroko rozumianym. Chciałem bardzo podziękować wszystkim współtwórcom tego spektaklu. Chciałem podziękować aktorom, którzy tak naprawdę ożywili ten musical. Chciałem podziękować wszystkim realizatorom od strony muzycznej i chciałem podziękować bardzo, bardzo, bardzo tym, których nie widać, czyli całej ekipie technicznej, dzięki czemu cały ten mechanizm działa. I na koniec ostatni, ale nie najmniej znaczący, chciałem podziękować dyrektorowi teatru Igorowi Michalskiemu, że pozwolił mi spełnić moje marzenia i tę przygodę. Dziękuję bardzo.